Szczeniak zaszczekał na literę A, po czym zamerdał ogonem i pobiegł się bawić. Wąchaj B, gryź C, potem wylizałem stronę z literą D. Drapanie E, szczekanie F. Wszystkie znaki zapamiętałem sam. Tocz się z I, skacz z H. Namalowało mnie na stronie, z radością dotarłem do Z. Alfabet był bardzo wyraźny. Pies tak mądry, że każdy może go usłyszeć. Pączek wylądował na moim talerzu, obróciło się z zawrotną prędkością. Potoczyło się po podłodze w kuchni, a potem wyskoczyło przez przesuwane drzwi. Szybko pobiegłem za nim i znów się zakręcił wokół kota, wokół kurczaka. Przechodzi przez kubek, przechodzi przez ciasto. Było to bardzo szybko rozprzestrzeniające się mroźne trzęsienie ziemi. Złapałem go i spróbowałem się huśtać, ale musiało pozostać w moich rękach. Uważaj, żeby nie obrócić pączka. Pączek wylądował na moim talerzu, obróciło się z zawrotną prędkością. Potoczyło się po podłodze w kuchni, a potem wyskoczyło przez przesuwane drzwi. Szybko pobiegłem za nim i znów się zakręcił wokół kota, wokół kurczaka. Przechodzi przez kubek, przechodzi przez ciasto. Było to bardzo szybko rozprzestrzeniające się mroźne trzęsienie ziemi.
Żółw znalazł jasną trąbkę, dmuchnąłem w dźwięk z całej siły. Dźwięk rozniósł się echem po piaszczystej plaży i odbiło się to echem w całym kraju. Grali głębokie, wolne utwory, ryby pływały w linii, wydawał miękki i słodki dźwięk. Następnie wystukiwałem rytm. Dżungla kołysze się w rytm majestatycznej muzyki. Żółwie utworzyły orkiestrę marszową, grała zgodnie z poleceniem.
Żółw znalazł jasną trąbkę, dmuchnąłem w dźwięk z całej siły. Dźwięk rozniósł się echem po piaszczystej plaży i odbiło się to echem w całym kraju. Grali głębokie, wolne utwory, ryby pływały w linii, wydawał miękki i słodki dźwięk. Następnie wystukiwałem rytm. Dżungla kołysze się w rytm majestatycznej muzyki. Żółwie utworzyły orkiestrę marszową, grała zgodnie z poleceniem. Żółw znalazł jasną trąbkę. Dmuchnąłem w dźwięk z całej siły. Dźwięk rozniósł się echem po piaszczystej plaży i odbiło się to echem w całym kraju.
Rzuciłem naleśniki w powietrze, obrócił się bez żadnej uwagi. Wzbijał się wysoko i wirował bardzo szybko. Próbowałem go złapać, ale ostatecznie uciekł. Odbiło się od podłogi w kuchni, a potem wytoczył się za drzwi. Szczeniaki szczekają, koty biegają, przerzucono naleśniki i zrobiono plany. Wróciło na mój talerz, potem puścił do mnie oko i powiedział, czyż to nie było wspaniałe? Głupi wybryk, pyszny los. Rzuciłem naleśniki w powietrze, obrócił się bez żadnej uwagi. Wzbijał się wysoko i wirował bardzo szybko. Próbowałem go złapać, ale ostatecznie uciekł. Odbiło się od podłogi w kuchni, a potem wytoczył się za drzwi. Szczeniaki szczekają, koty biegają, przerzucono naleśniki i zrobiono plany. Wróciło na mój talerz, potem puścił do mnie oko i powiedział, czyż to nie było wspaniałe? Głupi wybryk, pyszny los. Głupi wybryk, pyszny los. Mała myszka zaczęła nucić. Potem natknąłem się na błyszczący nowy zestaw perkusyjny. Wybija rytm, bawi się radością. Rytm rozbrzmiewał wszędzie, zarówno blisko, jak i daleko. Królik tańczy, sowa się huśta, lisy klaskały w rytm granej melodii. Ziemią wstrząsnął głośny hałas, echa niosły radosny dźwięk. Gdy muzyka się skończyła, mysz stanęła prosto, pochyliło głowę w porannym słońcu. Myszka perkusyjna, z której może korzystać każdy, każdy.
Mała myszka zaczęła nucić. Potem natknąłem się na błyszczący nowy zestaw perkusyjny. Wybija rytm, bawi się radością. Rytm rozbrzmiewał wszędzie, zarówno blisko, jak i daleko. Królik tańczy, sowa się huśta, lisy klaskały w rytm granej melodii. Ziemią wstrząsnął głośny hałas, echa niosły radosny dźwięk. Gdy muzyka się skończyła, mysz stanęła prosto. Pochyliło głowę w porannym słońcu myszka perkusyjna. Zrobiła ścieżką, znalazłem pociąg z czarnymi wagonami. Wsiadł i zagwizdał. Pasy świeciły od nocy do rana, przechodząc przez tunele i mosty. Za zielonymi wzgórzami i błękitnym niebem, merdając ogonem do ludzi, na dole gwizdek głośno zabrzmiał halo. Pociąg przyspieszył, a potem znowu zwolnił. Zebra śmiała się od stóp do głów. Pasiasty konduktor w pociągu. Pasiasty konduktor w pociągu.
Delfiny skakały pod księżycem. Obrócił się w rytm szumu oceanu, merdając ogonem, kołysząc się wdzięcznie, bąbelki iskrzyły się wokół jego twarzy. Falował w stałym rytmie i narysował gładki, czysty okrąg. Wszystkie ryby rozłożyły swoje duże płetwy i klaskały. Delfin z dumą skłonił się ku morzu. Tańczyliśmy aż do świtu, a potem wzbił się znowu w poranną ciemność. Gwiazdy tańczące pod błękitnym niebem.